Dzień dobry, drogie dzieciaczki, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj zrobimy utwór, niesamowity po prostu utwór autorstwa Bruce'a Dickinsona z tekstem Williama Blake'a. Utwór po prostu, który jest jednym z najlepszych utworów, jakie po prostu słyszałem. Wiele razy słyszeliście, ale po prostu to jest naprawdę jeden z najlepszych utworów. To jest po prostu mistrzostwo wszechświata i okolic. Dzisiaj zrobimy utwór Jerusalem z płyty Chemical Wedding.
And did those feet in ancient times walk upon England mountains green? Was the holy Lamb of God on England pleasant pasture seen? And did this countenance divine shine forth on our clouded hill? Was Jerusalem built here in England green and pleasant land? Let it rain, let it rain. Wash the scales from my eyes, let it rain, let it rain. Let me see again. From the frozen waters, the King will rise again with two suns in the sky.
Utwór dzielimy sobie na trzy części. Motyw zwrotkowy, motyw refrenowy i taki przerywnik. I zwrotka. Zaczynamy od tej melodyjki, co słyszeliście wcześniej. Piąteczka na strunie G i mamy ze struną D tylko. Czyli piąteczka, czwóreczka, dwójka i 0, 2. Później jest C na naszym biciu, A i D. I później mamy w drugiej części, czyli wyjście 2, 4, 5, 7, piątka i później jest hammer 0, 2, czyli i znowu C, A i D. I na D później mamy 4 razy taki puls na strunie D. Czyli jak z D. I później w kolejnej części mamy już akordziki. Tu zaczynamy śpiewać. I mamy tak D, C, D, C, A i D. I w drugiej części mamy znowu D, tylko że 4 razy bez tego C, C, A i D. Po pierwszej zwrotce mamy znowu ten przerywnik, tylko teraz mamy o czternastki.
Czyli było 14, 12, 10, 9, 10. I znowu jest to C, A i D. I później jest wyjście 12, 10, 12, 14, 17 i później jest hammer 16, 17, 16. Czy jest? I na końcu było 14, 12. Jeszcze raz. I znowu C, A i D. I ten puls. Drugą zwrotkę gramy dokładnie tak samo na tych samych akordzikach, co były wcześniej. Poradzicie sobie. Drugą częścią, jaką się musimy nauczyć, jest to motyw refrenowy. Prosty, bo mamy tutaj tylko 4 razy D, C, A i D. I w kółeczko to po prostu gramy. Ostatnią częścią, jaką się musimy nauczyć, jest to ten przerywnik, to From the frozen water. I mamy tak, ice 4 razy, 2, 3, 4, C, ice, C. I potem wracamy sobie z powrotem na motyw zwrotkowy. I drogie dzieciaczki, to byłoby na tyle w dzisiejszej lekcji. Mam nadzieję, że lekcja Wam się spodoba. Na razie trzymajcie się płatki.